Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Gothica dwójki Noc Kruka. Więc tak, moi drodzy, właśnie tutaj z Festerem wybiliśmy e, razem to gniazdo. Nie był to żadny quest, tylko po prostu e, ja do niego podszedłem, on tak wymachiwał mi mieczykiem, jeśli pamiętacie. On tam powiedział, że się przygotowuje do bitwy z tymi chrząszczami, że tam już niektórzy, że tam one pozjadały tych ludzi, wieśniaków, właśnie tu, tu widzicie te, te wszystkie te zwłoczki, to są ci wieśniacy właśnie. Mówię, że to obrzydliwe i tym podobne. No i pomogłem mu z pokonać tę bestię. W zasadzie to on pomógł mi. W zasadzie to ja nie, nie, nie dostałem za to nawet żadnego expa, więc mi się to średnio opłacało, ale Ej, już przeżyję. Ale tak. Mam level. Tak, moi drodzy, mam level. Widzicie? Mam dwadzieścia punktów nauki, osiem tysięcy expa, więc jest całkiem fajnie. Tam była jakaś miksturka, zobaczcie, co to jest za miksturka. Yy, wow, fajna. Yy, zardzewiały krótki mieczyk. Mieczyk, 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 mieczyk. Strzała. Tu można wejść na luzie sobie w, w pojedynkę i powybijać pojedynczo. No cóż, ja tego nie zrobiłem, ale już mniejsza z tym. Tu są jeszcze jakieś bestie. Tam jest tablica. Kurczę, nikt tu na mnie nie, nie kampi czasem. Hm. Roślinka. Wy, no, pe, pe, na pewny... Pff. Ech. Na wypadek sobie zapiszę i coś wszamam. Ale szybciej, no. Okej. I siup. Kamienna tablica. No spoko. Tutaj coś jest, to jeszcze roślinka. W zasadzie to jeszcze przez cały czas nie, nie byłem jeszcze tutaj tego. Ej, tam coś jest. Bandyci?
Dużo by mnie to kosztowało.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz? Znasz już moje zdanie.
Musi po prostu więcej ćwiczyć. Nie mów, że to nieprawda.
Właściwie może być go tylko żal. Nie ze mną te numery.
Nie za mną te numery.
Dużo by mnie to kosztowało. Nie mam czasu na takie rzeczy.
Wiesz, mówi się o tym i o tamtym. To przecież nic nowego.
Sam tak mówiłem.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Nic się nie Naprawdę.
Taki łatwy zamek.
Nie mam czasu na takie...
A tyle nerwów. Dobra.
Ciągle to samo.
E, ile mam wytrychów?
Wszystko tylko pogłoski. Właściwie może być tylko żart.
Wytrychy, wytrychy.
Widzi i słyszy się to żart.
Dwa wytrychy, czy już trzeba, trzeba będzie sejwować?
Kto opowiada takie rzeczy? Nie ze mną te numery.
Nie wiem, ty mi...
Grom?
Sam tak mówiłem.
To chyba bandyta nie jest.
Hej, ty! Wszystko w porządku.
Ach, witaj, nieznajomy wędrowcze.
Ma głosik.
Jestem trochę zajęty, więc lepiej mów szybko, czego chcesz.
Co tutaj robi?
Wszystko to, czym zwykle zajmują się myśliwi.
Jest...
Interesującego powiadasz. Tak, interesujący to dobre słowo. Jeśli wejdziesz nieco głębiej w te lasy, możesz mieć bardzo niemiłe spotkanie. Mieszkają tam kudłate bestie potężnej postury i wzrostu. Więc jeśli nie czujesz się na siłach, żeby je pokonać, lepiej tam nie idź.
Okej. Wróć.
Mo- Jasne, ale najpierw podzielę się z tobą swoją wiedzą, jeśli dostanę butelkę mleka, bochenek chleba i kawałek tłustej.
Okej. Potrzebuję tylko bochenek chleba. Mam nadzieję, że jakiś szybko znajdę. Wilki? Ej, ja wilków miałem się bać? Serio? Tam jest, pe tam jest pewnie coś jeszcze. Um, ma coś w chacie? O, wytrychy, złoto i siarka. Po co mi siarka, to jeszcze nie wiem. O, jeden jest zamknięty. O, jak pięknie. Złoto, miksturka. Mm. No mnie tak cofa. Nie wiem, czego to się robi. Nie mam zielonego pojęcia. Tu, tu się idzie, wiem gdzie. Ale ja wam nie powiem. Dobra, wejdziemy jeszcze sobie już tak normalnie, najnormalniej jak to tylko może być. Do farm. Nie, nie będziemy. To jest jakieś takie zgliczowane miejsce, no kurde, jak mnie tu tak cofa. Jakbym miał, nie wiem, jak ja, ja bym miał jakieś lagi.
Więcej.
Ale serio, no widzicie to? Nie wiem, czy, to, czy wy to widzicie, czy nie. To jest taka przełęcz właśnie.
Co on wie o służbie?
Co on wie o służbie?
Nie będzie jeszcze więcej kłopotów.
O, skórzany mieszek, nie zauważyłem go. W sumie ja muszę sobie te wszystkie skórzane mieszki potwierać, bo mam ich trochę.
Powiedziałem dokładnie to samo.
pięćset sztuk złota.
Dużo by mnie to kosztowało.
Super. Okej. Eee, wbijałem, wbiłem już masę bestii.
Nie można na tym polegać.
O, tu jest coś jeszcze. Kamienna tablica czy zwój? Roślina lecznicza i kamienna tablica. Roślina. Roślina. E, roślina. I co tu jeszcze jest? Coś tu jeszcze ciekawego? Nie ma. Spoko. Zobaczmy tę kamienną tablicę. Mogę coś z tym zrobić w ogóle? Rdest polny. Bagienne ziele. Ogniste ziele, ognisty korzeń, mięsno kopacza, zębate ziele. To będzie niżej. Kamienna tablica siły jeden. Jeszcze jakaś.
Nie potrafię tego przeczytać.
No nie dziwię się. No, co ty robisz? A to. Kamienna tablica walki bronią jednoręczną. Magiczną a, a, aurą. Co mi się włączyło? Chodzenie. Srała. <sighs> Jeszcze nie będę się przyłączył do najemników, ale sobie tutaj porobię questy podobne. Tak na, i tak najpierw bym chciał sobie zostać tym, no,
A ty gdzie się wybierasz?
mm, obywatelem Kornic.
Chciałem się...
<laughs> Na ludzi takich jak ty czekają tu same kłopoty. A ty mi mówisz, że chcesz się tylko rozejrzeć? Ha! Zmierzasz w kierunku dworu. Po co inaczej przywlókłbyś się aż tu? Nie wciskaj mi więc kitu i pozwól się przeszukać. Wtedy...
Trzymaj...
Trzymaj łapę przy sobie, ko.
Albo...
Albo przez następne kilka dni nie będzie...
Przekonamy się. Dobrze, że przynajmniej masz jakieś złoto.
Hm. Nie wiem, idzie go jakoś ominąć w ogóle? Zobaczymy jeszcze raz.
A ty gdzieś...
A co?
Wyja...
Dawaj, koleś, no. Pokaż, jaki, jaki jesteś mocny.
To będzie dla niego nauczka.
Jakby to z nim zagadać? Wiem, że mogę go sobie po prostu ominąć, to nie, ale... Ciekaw jestem, czy jest rozwiązanie tego problemu.
A ty gdzie? Ha! Nie wciskaj!
Jak tam?
Spójrzmy. A, złoto! Większość najemników to zwykłe rzezimieszki, nie uczciwi ludzie. Chcę tylko pięćdziesiąt sztuk złota. Tyle wynosi myto. Płacisz tylko raz. To chyba roz...
Nie? W ogóle nie jest rozsądne rozwiązanie, kolego.
Nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Dziękuję. E, po prostu go ominiemy i bez problemu.
Zaczekaj, nie zauważyłem, żeby sente...
Inaczej bym się do tego zabrał.
Sentenca! Chwileczkę, to ci nie...
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Tak jakby mnie to cokolwiek.
Co?
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież...
Wreszcie coś... <laughs> Zasłużył sobie na to.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
To było oczywiste.
Dobrze, że przynajmniej masz jakieś...
Chwila. Czy ja mogę to jakoś w ogóle zrobić?
Inaczej bym się do tego zabrał.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Ode mnie tego nie dostał.
Hm, ile zaraz złota?
Nic mnie już nie dziwi.
Zero. To chyba trzeba zapłacić to my to. Dobra, już raz mu to my to zapłacę. Najwyżej potem go pobiję.
A ty gdzie się...
<laughs> Nie za blisko.
Chcia... Większość... Chcę tylko pięćdziesiąt sztuk.
Dobra, niech ci będzie koleś.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Same kłopoty.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Czego chcesz?
Czego chcesz?
Nie zaglądaj do budynku po lewej stronie.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Siedzi tam Sylwio i lepiej mu teraz nie przeszkadzaj.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Jeśli zobaczy takiego słabeusza i to jeszcze nie pracującego na farmie, może chcieć wyła...
To było wiadomo od dawna.
Trzeba silnie uderzyć w sam środek.
Chcę się... Jak tak dalej pójdzie, to wkrótce linie będzie miał...
Sam by na to nie wpadł.
Co masz na myśli?
Każe nam tu tylko siedzieć i nic nie robić.
Ode mnie tego nie dostał.
Od czasu do czasu mamy tylko postraszyć kilku wieśniaków. I tyle. Sylwio zawsze powtarza, że najlepszą obroną jest atak i ma
Nie może tak dalej być.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
do cholery rację.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Hmm.
Kim jest Sylwio?
Kim on jest?
To nasz następny przywódca, jeśli chcesz znać moje zdanie. Jeżeli zamierzasz go prosić o to, by pozwolił ci się do nas przyłączyć, to lepiej o tym zapomnij.
Trudno mi w to uwierzyć.
To było wiadomo od dawna.
Nawet pastuch byłby z ciebie marny.
Nie może tak dalej być.
Hm.
To było wiadomo od dawna.
Chyba przywalę ci w mordę.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Służka. Gunnar.
Ej, ty! Co tam?
Odkąd Onar ogłosił, że zatrudnia najemników, wszędzie aż roi się od opryszków. Zlazła się tutaj cała hołota, która wcześniej nie miała odwagi wyleźć z lasu. Teraz schodzą się ze wszystkich stron.
Jeżeli on tego nie widzi, nie mogę mu pomagać wbrew
Mówisz?
Naje...
Większość z nich pochodzi z kolonii karnej. Inna grupa najemników przybyła z południa, gdzie pewnie uganiała się za orkami.
jego woli.
Założę się, że paru bandytów opuściło góry, żeby tutaj przybyć. Zwabiło ich darmowe żarcie.
Dobra. Yy, służka.
Witaj. Jest... Masz strasznie dużo pracy.
Racja. Bennett wyrabia tyle broni, że ledwie nadążam z jej polerowaniem.
No.
Wybór jest dość ubogi. Większość...
Kiepski tasak. Kiepski miecz. Mod Kowalski. To by musiał mieć <laughs> rymy z dupy.
A...
Onar wynajął ich, żeby... Najemnicy chronią także farm, więc żeby ci nie przyszło do głowy, oni tylko czekają na pretekst, żeby cię zbić.
Okej. Będę pamiętał. Ale teraz muszę się przespać. Do rana. Elegancko. Więc, moi drodzy, teraz tak. Elena.
Hej, ty!
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Ej, ty. Witaj, piękny nieznajomy.
Hmm, skąd uciekłeś?
Tak, pska się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Hm.
To rzeczywiście prawda. Wiadomo już, komu można ufać.
Czy panują tutaj jakieś zasady, o których powinienem pamiętać?
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Nie dotykaj niczego, co nie należy do ciebie.
To rzeczywiście prawda. Wiadomo już, komu można ufać.
Trzymaj się z daleka od nie swoich spraw. Jeśli wdasz się w walkę,
Trudno mi w to
Mnie mów nic
trzymaj się
uwierzyć.
innego.
najemników. Jeśli rozpoczniesz bójkę z miejscowymi chłopami, wszyscy obrócą się przeciwko tobie.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli. Nie można mnie mówić co
Moje zdanie i tak nikogo nie
Okej.
innego.
obchodzi.
Nie mów, że o tym
Podob...
Mój ojciec zdecydował, że najwyższy czas zadbać o nasze bezpieczeństwo.
nie wiesz, niczego nie dowiem.
No, to jest
Trudno mi w to uwierzyć.
Straż i tak nigdy nam nie pomogła.
córka Onara.
Interesowała ich tylko nasza spiżarnia.
To było wiadomo od dawna.
Nikogo nie obchodzi.
Jakiego?
Mój ojciec płaci wszystkim mężczyznom, którzy zgodzą się bronić farmy. Jesteś zainteresowany? Nie wyglądasz na osobę, której marzeniem jest praca.
Ile płaci twój?
Musisz to z nim uzgodnić. Wiem tylko, że każdy najemnik codziennie...
To się nigdy nie zmieni.
Uhuhu.
Czy ostatnio zdarzy...
Parę dni temu mój ojciec zdecydował, że nie wolno nam sprzedawać niczego w mieście, więc teraz trzymam się w pobliżu farmy i sprzedaję swoje towary przejezdnym.
Pokaż.
Co mówisz,
Powinien być mądrzejszy.
Jabłko, szynka, ser, mleko, woda. Hm, jakbym miała chleb, to bym sobie kupił, bym zaniósł temu kolesiowi. Wilk, stary draniu.
Wszystko.
Hej, ja cię znam. Byłeś w kolonii. Czego tu szukasz?
Chcę się do was przyłączyć.
Czemu nie? Nie mam nic przeciwko tobie. W końcu pomogłeś nam wtedy odbić kopalnię z rąk strażników. Tylko nie myśl, że z pozostałymi pójdzie ci równie łatwo.
No, no.
Dołączyło do nas wielu nowych, a niektórzy ze starej bandy mogą cię już nie pamiętać. Nawet ja ledwo cię poznałem. Nie wyglądasz najlepiej.
Po upadku bariery ledwo uszedłem z życiem.
No to i tak miałeś szczęście.
Mądrzejszy.
Masz coś do sprzedania?
Nawet naszym orężem i pancerzami zajmuje się teraz jeden z nowych, Bennett. W kolonii odpowiadałem za całą zbrojownię Lee, a tutaj, proszę, pojawia się zawodowy kowal i... Trakciach. Straciłem robotę. Potrzebuję jakiejś ciekawej pracy. Choćby nawet przy pilnowaniu farm. Byle tylko nie siedzieć tutaj z założonymi rękami.
Jaki rozpaczliwy.
Naprawdę nie mój problem.
A możesz mnie czegoś nauczyć?
Jeśli chcesz, mogę ci pokazać, jak sprawniej posługiwać się łukiem. I tak nie mam teraz...
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Czego mogę cię...
To się nigdy nie zmieni.
To było oczywiste.
W mieście? <laughs> A co? Może myślisz, że chciałbym pracować w straży? Ta, już jeszcze te ciągłe rozkazy. Nie, nie ma mowy. Może i na farmie nie jest za dużo roboty, ale przy...
Okej. Okay. Gunnar Farmer. Najemnik Rod.
Widzi i słyszy się to.
Co słychać?
Jak leci?
Czego ode mnie?
Trzymam się od tego z daleka.
Hm.
Czy mógł...
Posłuchaj, chłopcze. Potrzeba wie... Skocz, chłopcze, lepiej na pastwisko i pobaw.
Nie można na tym polegać.
Zobaczę. Jeśli dobrze pamiętam, to wystarczy tutaj trzydzieści siły, czyli akurat, czyli akurat tyle, ile ja teraz mam.
Jestem dość silny.
Nonsens, nie uniósłbyś nawet przyzwoitego miecza.
Na tajemnicę.
Powiedziałem, że jestem...
Jesteś rozbrajający.
Dobra.
Założę się, że...
Naprawdę? No cóż, wyglądasz raczej na biednego durnia. Powiedzmy trzydzieści sztuk złota.
Hm.
Jasne.
Niech...
Proszę.
W porządku, zobacz.
Choćby na to.
No cóż, wygląda na to, że wygrałeś. Kto by przypuszczał? Naprawdę nie wyglądasz mi na kogoś, kto miałby tyle krzepy. Wygląda na to, że właśnie straciłem trzydzieści sztuk złota. Oto pieniądze. A teraz oddaj miecz.
Proszę.
W końcu to była jego decyzja.
Okej.
Czy mógł...
Jestem nie zgorszym wojownikiem, co nie znaczy, chociaż pewnie mógłbym ci pokazać.
Widzi, słyszy się to i owo.
No proszę, masz już całkiem przyzwoity miecz. Jeśli o mnie chodzi...
Nie wiem, ty mi powiedz.
Nie ma sprawy, spoko. A to kto? Farmer. Jeszcze do Boneta zagadamy.
Hej, nie sprzedaję broni. Kalet nią handluje. Jest w domu razem z ona. Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Jesteś far...
Nabierasz mnie.
Byłem po prostu...
Widziałeś kiedyś rolnika, który...
Nie.
No to czemu zadaje? Uciekał, jakby gonił go sam Beliar. Więc przestań paplać i idź do Torlofa.
Hm.
Nie można wierzyć we wszystko. Jasne, ale to cię będzie trochę kosztować. Mam swoje zdanie na ten temat.
Naprawdę w to wierzysz?
Może potem.
Może pójść.
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Może potem właśnie.
Czego potrzeba? Mam swoje zdanie na ten temat.
Młot kowalski, strzała, bełt, roślina, pas najemnika. Mhm.
I tak już więc nie mów mi takich rzeczy.
Eee, gorąca stal, no. Miecz, sze, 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 sze.
Jaką broń?
Nic mnie już nie dziwi.
W tej chwili zwykły miecz, ale gdybym miał trochę magicznej rudy, mógłbym robić broń lepszą niż... Nie wiesz przypadkiem, gdzie można znaleźć trochę rudy? Oprócz górniczej doliny, oczywiście.
Nie.
Oczywiście, że...
Hm.
Tak, naprawdę tak.
Jak znajdę, to się do niego odezwę.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Zjem je pewnie, ale spróbuję.
Trzeba silnie uderzyć w sam środek.
Dało się. Surowa stal, młotek, piła, żuwaczka.
Nie zasłużył sobie na
Lepiej.
Jarvis. Tu jest ten, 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 ten koleś zły, więc ja się do niego na razie nie zwracam.
Trzeba silnie uderzyć w sam środek.
Eee, kto tu jeszcze jest? Tarlow. Farmer Bodo.
Powinien być mądrzejszy.
Bodo?
Myślisz, że ja mam lepiej?
W...
Bzdury! Po prostu broni... To jasne, że ciężar wojny spoczywa na grzbietach wieśniaków. Ale Onar nie będzie się już bezczynnie przyglądał, jak król zdziera z nas skórę.
Trudno być tego pewnym.
Dobra, nic więcej nie chcę wiedzieć.
To było wiadomo od dawna.
Wbijam do środeczka.
Trudno być tego pewnym.
A ty gdzie le...
Do domu.
Onar płaci nam za to, byśmy nie... Komu można ufać?
Chcę pogadać.
Nie wiem, nie można na to wierzyć.
Mm.
On.
Jesteś kumplem Lee? Nie wierzę. Ale wchodź.
Zdanie i tak
Jeśli Lee cię nie pozna, od razu się domyślisz.
To tylko
Lee jest w prawym skrzydle. Nawet nie myśl o wałęsaniu się gdzie indziej.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Dobra. Tu jest Onar. Nie, tu też jest. Khaled.
Czy coś się w końcu zmieni?
Jak leci?
Jeśli chodzi o coś ważnego, porozmawiaj z Lee.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Jeśli...
Dobra.
Naprawdę w to wierzysz?
Kto cię tu do diabła... Ty? Co ty tu robisz? Myślałem, że nie żyjesz.
No widzisz.
Skąd to przypuszczenie?
Gorn powiedział, że to ty zniszczyłeś barierę.
Tak, to prawda.
No, no, kto by pomyślał, że wyjdziesz z tego cało. Co cię tu sprowadza? Nie wpadłeś chyba powspominać dawnych dziejów.
Co ty tu w...
Proste. Kombinuję, jak nas wyrwać z tej przeklętej wyspy. Onar wynajął nas, byśmy bronili tej farmy i właśnie to zamierzamy robić. Ale nie tylko dla pieniędzy. Pomagając chłopom, odcinamy miasto od dostaw żywności. A im bardziej paladyni zgłodnieją, tym chętniej wysłuchają mojej propozycji ugody.
A jak będzie wyglądać twoja propozycja?
Najogólniej mówiąc, będziemy się domagać zwolnienia i prawa powrotu na kontynent. Szczegóły poznasz, gdy nadejdzie odpowiedni.
Dobra.
Rozmawiałeś z...
Chyba go jeszcze pamiętam.
No jasne.
Jasne.
Złapali go paladyni i wysłali z powrotem do Górniczej Doliny w karnym konwoju. Gdyby drogi do doliny nie roiły się od paladynów i orków, wysłałbym paru moich chłopców, żeby go wyciągnęli. Ale nie mogę ryzykować. Szkoda człowieka.
Chcę do...
Miałem nadzieję, że to powiesz. Przyda mi się każdy pewny człowiek. Ostatni najemnicy, których przyjąłem, narobili tylko kłopotów. W zasadzie możesz zaczynać od zaraz. Chociaż
Co do...
naszym szefem jest Onar, zarządca tych ziem. Możesz zostać... No i są jeszcze chłopcy. Mogę cię przyjąć, tylko nie idź do Onara, zanim wszystko się nie wyjaśni. To ba...
Jak mam przekonać?
Najlepiej udowodnij im, że nadajesz się do tej roboty. Pogadaj z Torlofem. Zwykle kręci się gdzieś przed domem, on podda cię próbie. Jeśli ją przejdziesz, będziesz już prawie jednym z nas. Torlof powie ci wszystko, co musisz wiedzieć.
Okej.
Co wiesz?
<laughs> Można się było domyślić. To nie twoja sprawa.
Ejże, powiedz mi.
Nie dotyczy mnie to bezpośrednio. Wiem tylko, że to jakaś tajna gildia, za którą stoją magowie wody. Od chwili upadku bariery nie obowiązuje mnie już umowa z magami wody. Oczywiście spróbuję ci pomóc, jeśli czegokolwiek ci potrzeba. Nie mam jednak zbyt wiele czasu. Muszę się troszczyć przede wszystkim o swoje sprawy. Jeśli chcesz zdobyć więcej informacji o tym kręgu, to pogadaj z Kordem. On należy do tej organizacji, o ile mi wiadomo.
O. Dobra. Zobaczmy, pogadamy sobie jeszcze tutaj. Najemnik, najemnik, nikogo nie ma.
To nie mój problem.
Cholera. Mm. Kord.
Jeśli masz problem z wilkami albo polnymi bestiami, porozmawiaj z którymś z młodszych najemników. Możesz do mnie przyjść, kiedy pojawią się tu paladyni.
Co?
Zawsze, kiedy przychodzi do mnie jakiś wieśniak, chodzi o rzeź na niewinnych zwierzętach.
Nie jestem wieśniakiem.
Tak? A zatem czego chcesz?
Chcę zostać...
Wyglądasz mi raczej na kogoś, kto urodził się... Potrafisz trzymać broń? To może broń jedno.
No, z pewnością szybko się...
W takim razie dwóch. Innymi słowy, jesteś cholerny. Każdy najemnik musi wiedzieć, że może polegać na swoich kompanach. Od tego zależy nasze życie. Dopóki nie nauczysz się prawidłowo trzymać broni, nie masz tu czego szukać.
Okej.
Podobno należy...
Który dureń nie umiał siedzieć?
Lee mi powiedział. Lares wspominał, że pomożesz mi, jeśli powiem, że jestem jego protegowanym.
Wygląda więc na to, że muszę się z tym pogodzić.
A to ciekawe.
Dobrze, czego ci potrzeba? Tylko uważaj, co teraz powiesz. Jeśli nie spodobają mi się twoje słowa, to pożałujesz.
Chcę twojej broni.
Chcę...
Czyżby? Ta.
Chcę...
Dość tego! To...
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Mówię ci przecież.
Nic nowego.
Ha, ha, ha. A to ciekawe. No nic, yy, to już będzie na tyle w tym odcinku. Trochę tutaj pogadaliśmy. A co będzie dalej, to ogarniemy w kolejnym. Chcę jak najszybciej zostać obywatelem w Khorinis. I do tego potrzebuję jeszcze tylko broni orka. Jest to niezwykle ciężkie do wykonania.
Problem.
Nie wiem, czy wykonalne w ogóle.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko.
Ale tak, w kolejnym odcinku prawdopodobnie będziemy już w mieście. A w międzyczasie podekspię sobie do kolejnego levela. Tak przynajmniej zakładam mój plan. Wątpię, żeby się sprawdził, ale no zobaczymy. Nie skreślajmy go jeszcze na starcie.
Czy coś się w końcu zmieni?
A skocz na górkę, to tak fajnie być na górze. No, Bezi!
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
No fuckaj się, kurde. O, pięknie. W końcu.
Naprawdę w to wierzysz?
Hm. Ciekawe, czy jest tu jakaś znajdźka.
Tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Nie może tak dalej być.
Hm, jest tu coś?
Już komu można ufać?
Chyba nie ma.
Tak, naprawdę tak powiedział.
Okej. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do kolejnego odcinka.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Cześć.